Płyniemy do nowego portu.
Z czasów dzieciństwa pamiętam, że mój wujek miał łódkę nad Jeziorem Rożnowskim, gdzie często spędzałam wakacje. Także doskonale pamiętam poranki i wieczory na przystani jachtowej na PTTK-u. I od czasu do czasu wujek brał mnie na pokład i wtedy płynęliśmy zawsze do tego samego celu, do tak zwanej Małpiej Wyspy. I jako dziecko wyobrażałam sobie, że na tej wyspie mieszka mnóstwo małp i jadowitych węży i że jak raz się tam podpłynie, to można już stamtąd nigdy nie wrócić. Tak sobie to wtedy wyobrażałam jako dziecko. Natomiast dzisiaj wiem, że to jest wyspa, na której mieszka około 100 różnych gatunków ptaków, więc dlatego nie wolno podpływać tam bliżej niż na odległość 10 metrów. I nie wolno podpływać na silniku, bo generuje hałas, który mógłby te ptaki spłoszyć. Brzegi tej wyspy charakteryzują się skalistymi urwiskami, więc przypuszczam, że nawet ciężko byłoby się na tą wyspę dostać. Także mój pierwszy kontakt z jachtem żaglowym był właśnie na Jeziorze Rożnowskim. Potem mój tata kupił żaglówkę, którą też trzyma teraz na Jeziorze Rożnowskim. Niestety nieczęsto mamy okazję na niej pływać. Szkoda, bo to jest Mac 707 o długości kadłuba około 7 metrów, więc to jest taki idealny jacht do tego, żeby móc pływać na nim bez konieczności posiadania patentu żeglarskiego. Fajna łódka rodzinna z niskim zanurzeniem, więc można podpłynąć nią całkiem blisko brzegu. Drugą część wakacji spędzałam we Włoszech, nad Adriatykiem, w miejscowości Pescara, gdzie teraz stoimy jachtem. Także życie jest niesamowicie zaskakujące. Dokładnie w tym miejscu, gdzie jako dzieciak tak radośnie sobie tuptam, stoimy dzisiaj jachtem. Nie jest to miejsce docelowe tej łódki, ale sam fakt zawinięcia do portu, który jest dla mnie epicentrum wspomnień, uruchamia potężną falę nostalgii. Na szczęście jacht jest solidnie zacumowany, więc taka fala nie jest mu straszna. I to, że tutaj jestem dzisiaj, to tak naprawdę zawdzięczam mojej mamie, dlatego że to ona podsunęła mi pierwszą płytę z włoską muzyką i z włoskimi bajkami. Pamiętam, że jako dziecko oglądałam każdy odcinek Heidi i byłam zachwycona tą bajką, zresztą do dzisiaj tak jest.
Heidi, Il tuo nido è sui monti.
Też mojej cioci, u której się zatrzymywaliśmy jako dzieci. I pamiętam, że jako dziecko patrzyłam z taką dziecięcą fascynacją i trochę z zazdrością na inne dzieci, które uprawiały różne sporty wodne na Adriatyku. I patrzyłam też na dzieciaki, które przygotowywały małe łódki, które nazywają się optymisty, do wypłynięcia w morze. I już wtedy zrodziło się we mnie takie pragnienie, i taka myśl, że okej, ja też kiedyś tego spróbuję. Natomiast taka prawdziwa jazda, dosłownie, rozpoczęła się wraz z moim przyjazdem do Rzymu. Poznałam prawdziwych żeglarzy, którzy wzięli mnie na pokład swoich jachtów i wtedy złapałam bakcyla faktycznie. Właśnie dzięki nim wyruszyłam w swoje pierwsze rejsy, takie jednodniowe na początku. I to były rejsy wokół Circeo i wzdłuż Riviera di Ulisse, śladami Odyseusza. I wtedy płynęłam na jachcie o wdzięcznej nazwie Nanomatto, czyli szalony karzeł. Potem pływałam na Boname, łódce, na której pływam zresztą do dzisiaj. Mały przyjazny duszek, tak się tłumaczy nazwa Boname. I nawet mam na tej łódce swój kawałek podłogi i za to jestem przeogromnie wdzięczna armatorowi, Jarkowi, z którym pływam już kilka ładnych lat. Także na tym jachcie rozpoczęłam taką swoją prawdziwą żeglarską przygodę i na tym jachcie nauczyłam się najwięcej. I na tym jachcie podjęłam ważną decyzję o rozpoczęciu kursu na żeglarza jachtowego. O tym kursie nie będę już tutaj więcej wspominać, dlatego że nagrałam o tym cały odcinek. Poznałam tam bardzo fajnych ludzi, z niektórymi z nich mam nawet kontakt do dzisiaj. Też z niektórymi instruktorami żeglarstwa i mam nadzieję, że wkrótce uda nam się popłynąć nawet w jakiś wspólny rejs. Zobaczymy, jak się poukłada. Update. Udało się. I wreszcie dzisiaj jestem na jachcie, który jest trochę wynikiem tych moich wcześniejszych doświadczeń. To jest Dufour 36 Classic. I słowo Classic nie jest tutaj przypadkowe, dlatego że to jest jacht, który łączy w sobie taką elegancję klasycznej linii kadłuba z nowoczesnymi rozwiązaniami. Z nowoczesnymi rozwiązaniami na tamten czas, kiedy był budowany. To jest na przykład wbudowany w maszt roller grota i dla mnie to jest totalne ułatwienie. Także cieszę się, że ten jacht ma właśnie taką opcję.
I otrzymałam ogromny kredyt zaufania, dlatego że będę się tym jachtem opiekować w najbliższej przyszłości. Także będę go doglądać, będę sprawdzać, czy wszystko tutaj gra, też pod kątem technicznym. Mam zamiar poznać tutaj każdą najmniejszą śrubkę na tym pokładzie, wiedzieć, do czego służy, jak się urwie, wiedzieć, skąd się urwała. I będę przygotowywać ten jacht do wypłynięcia i dbać o to, żeby był w stałej gotowości do rejsów. I mam nadzieję, że uda się w tym temacie zrobić jeszcze dużo dobrego. I wierzę w to, że na pokładzie między innymi tego jachtu poznam jeszcze mnóstwo fantastycznych ludzi, z którymi będziemy wspólnie podróżować. Może już nie tylko po Włoszech, ale też gdzieś dalej.
Mój tata napisał mi kiedyś bardzo fajną rzecz, którą teraz tutaj wkleję. Faccio un bel video su YouTube.